Idę właśnie oddać kluczyki do mojej Gertrudy.
Panu, który przyjechał do mnie pod dom.
Halo? Dobra. Dobra, to już idę.
Bo ja uznałem, że wymienię już opony na zimowe.
No i teoretycznie w zestawie z Gertrudą.
Jest za darmo opcja, że oni przyjeżdżają po ten samochód do serwisu.
No tylko, że trzeba oddać kluczyki do samochodu.
Nie wiem, to mi się wydaje trochę podejrzane. Czekałem na ten termin trzy tygodnie. W sensie, jakbym poszedł osobiście, to pewnie bym to zrobił trzy razy szybciej. Ale chciałem przetestować, okej?
Ten pan chyba czeka przed wejściem.
Wyjechałem tylko z garażu.
Dzień dobry.
Pan ma przygotowane od razu wszystkie dokumenty z serwisu. Zajęły to dwie minuty. I Gertruda pojechała.
Pan mi nie powiedział dokładnie, kiedy będzie z powrotem, ale dostałem potwierdzenie oddania samochodu.
Minęła godzina i zadzwoniła do mnie już jakaś inna osoba z serwisu.
I od razu przy okazji zapytałem.
Można odpuścić, czyli sama dezynfekcja z ozonowaniem, tak?
Dokładnie, dokładnie.
W końcu może nie będzie śmierdzieć tam grzybami.
To jest długa historia, ale zostawimy w samochodzie na tydzień.
I teraz w tym samochodzie pachnie jak w lesie.
Jest osiemnasta i właśnie pan napisał, że już czeka na parkingu.
Nie no, ale tak myślę. Chyba będzie głupio, jak nie dam napiwku.
W sensie na dzień chłopaka dostałem z tego serwisu misia i on cały czas dumnie pilnuje samochodu.
Jest Gertruda. Dzień dobry. Dziękuję bardzo.
Musiałem jeszcze podpisać jakieś dokumenty.
Dziękuję bardzo.
Za wymianę opon i przechowanie wyszło pięćset dwadzieścia osiem złotych.
Ale dla mnie najważniejsze...
Uwaga. Nie czuć grzybów.